Nie chcę wiedzieć, co się kryje, kurwa, pod piaskiem.
Dzień dobry.
Dzień dobry państwu.
Co dzisiaj robimy?
Chodzimy po wodzie jak Jezus.
A może jednak zanurkujemy?
Jak chcesz pan, to pan nurkuj. Jestem na tyle mądry, że nie będę.
Zaraz będę cię widział we wodzie pewnie.
Mhm.
Tak wczoraj, nie, nie, nie będę robił treningu, nie, nie.
A zrobił zajazd.
No, zrobił zaraz, że teraz się ruszać nie może.
Przecież chodzę. O cholerę ci chodzi.
A ręce? No.
Jak bolą, to rosną.
Ta, guz.
Zakorzeniony.
I myk, pierwszy grosik. Albo dwa grosze nawet.
Coś tam znalazł.
Dwa grosze.
No, to bogactwo.
Panie. Już piaskiem zaszło trochę, ale z... stalówka chyba to. Nie.
Piaskiem i słodyczem, nie?
Rocznik dziewięć jeden.
Nie, to starsze od nas, kurwa.
No. Tomuś, powtórz, to będzie trzeba częściej?
Będzie trzeba częściej wychodzić po treningu nóg, kurwa, żeby zamoczyć.
Ta?
No.
Po zajeździe.
Jakie to jest zarąbiste uczucie, masz zajazd na nogach, czujesz czwórki, dwójki, łydy, nie wiadomo co jeszcze, kurwa, przywodziciele, wejdziesz do wody. O kurwa, ile Boga jest we wodzie. Znaczy no, ateiści to wiadomo.
Powiadasz, że czujesz regenerację w końcu?
No, ale dopierdoliłbym jeszcze barki, bo mi mało.
Tomuś, łap kapselka.
Żeby się podmoczyć pod padynkami. Kolejny kapselek?
No, jeden wyciągnąłem, teraz coś drugiego tu jest, ale nie wiem, nie widzę nic. Nie, o jest, grosik. I myk.
No, masz trzy grosze.
Trzy grosze już mamy, na Seicento. Może nie będzie padać, albo i będzie padać. Panie.
Nas to nie obowiązuje.
No tak, bo jak wejdziesz do wody i tak będziesz mokry.
To nawet nie poczujesz, że... Bo się pierdolę, że podrapać. Tyle zachodu, tyle dni. Powiedz, wiedział wcześniej, to by się za to nie...
I mamy sówkę. Powiada, że zaczęło wiać, to znaczy, że co?
Trzeba się schować.
<laughs> Pod wodę. Tam nie wieje.
Ciekawe jak tam to wygląda.
Ło, pięć groszy jest. Ale fajnie. Od razu lepsza cewka. Panie mędrcu, znalazłeś krzemień. Co zrobisz teraz?
Zostawię na co.
Myślę, że ogień będziesz krzesał.
To może później.
Nie teraz?
Nie.
Pod wodą możesz rozpalić, jak SpongeBob. SpongeBob? Jak to się zwie?
No SpongeBob.
Sponge?
Kanciastoporty.
Matko Bosko. O, jedna kaczka. Udało się. My tu mamy. Gdzie to było? Zgubiłem.
A nie.
A nie, jest coś tu. Pewnie kapsel.
Pewnie tak, znając życie na pewno.
O, miałem rację.
Kurwa, złoty.
A nie, bo jak tak wieje, to teraz we wodzie cieplej niż na brzegu.
Panie, jest złota zasada.
Jak wieje,
Jak wieje, znaczy wróć, jak jest zimno, a nie ma wiatru, to jest ciepło.
a jak jest ciepło, jest wiatr.
To jest zimno.
Mądrego teraz dobrze posłuchać.
No, najgorszy jest wiatr.
Tyle zachodu. A to tylko zgar. Zgar. Odpad pohutniczy.
Kurwa.
Kurwa, bogactwo tutaj jest.
dziesięć groszy i minerały.
Nie, tutaj siedem. A nie, jedenaście.
jedenaście już?
No tu mam pięć, sześć, siedem, dziewięć, jedenaście.
Nie.
Eee.
Mam bogactwo.
Kurwa, ile pieniążków.
Bogactwo.
Bogactwo. Kurwa.
Na dzisiaj to wsio, panie wędrowny. Co, co się mówi na koniec?
Mędrco. Do przyszłości, a jak?
A w dupa. Eee, dajcie łapkę w górę albo w dół, jak czy wam się podoba.
Jeden słup do góry to prawie jak dwa.
Dwa do góry, tak? A jak pójdzie jeden w dół, to tak jakby jeden do przodu.
Wow. To, po, to pójdą dwa do góry wtedy.
Nie, no bo jakby...
No tak, no statystyki tak mówią.
A, statystyka nie kłamie.
To jest udowod... To jest udowodnione naukowo, a że ja to czuję w moczu, to tak jest. I tak będzie.
To, to jest, to jest niedobrze, jak czujesz w moczu. Dobra, to na dzisiaj to koniec. Panie, wędrowny mędrzec. Pływamy?
Nie wiem.
Flagi chyba nie doli nawet.
Ja na razie się zastanawiam.
Na razie trzeba nogi wymoczyć.
Najpierw trzeba nogi przyzwyczaić.
Żeby grzyby odpadły.
Dokładnie.